Gdy narodził się Jezus, 3 styczeń. A gdy się Jezus narodził w Betlejemie, oto mędrcy ze wschodu słońca przybyli do Jeruzalemu, mówiąc: Gdzie jest ten, który się narodził, król żydowski? Mateusza 2, 1-2. Król chwały zstąpił nisko, aby przyjąć człowieczeństwo, a aniołowie, którzy byli świadkami jego chwały na dworach niebieskich, gdy był czczony przez wszystkie zastępy niebieskie, rozczarowani byli, widząc swojego boskiego przywódcę w miejscu tak wielkiego poniżenia. Żydzi tak dalece odseparowali się od Boga przez swoje złe uczynki, że aniołowie nie mogli przekazać im wieści o przyjściu Odkupiciela, Dzieciątka. Bóg wybiera mędrców ze wschodu, aby wykonali Jego wolę. Mędrcy ci ujrzeli niebo oświetlone blaskiem, które osłaniało zastęp niebieski, ogłaszający przyjście Chrystusa pokornym pasterzom. Światło to było oddaloną grupą płonących światłem aniołów, która wyglądała jak świetlista gwiazda. Niezwykły wygląd wielkiej, jasnej gwiazdy, której nigdy przedtem nie widzieli, wiszącej jak znak na niebie, przyciągnął ich uwagę. Mędrcy skierowali się tam, gdzie wydawała się prowadzić ich gwiazda. Gdy przybliżyli się do miasta Jeruzalem, gwiazda okryła ciemność i już ich nie prowadziła. Sądzili, że Żydzi nie mogli nie wiedzieć o wielkim wydarzeniu przyjścia Mesjasza i rozpytywali się o owym wydarzeniu w okolicach Jeruzalemu. Mędrcy są zdziwieni, że nie ma żadnego niezwykłego zainteresowania tematem przyjścia Mesjasza. Zaskoczeni są tym, że Żydzi nie interesują się i nie radują perspektywą tego wielkiego wydarzenia, jakim było przyjście Chrystusa. Zbory naszych czasów poszukują rozgłosu, popularności światowej i są tak samo niechętne w dostrzeganiu światła proroctw i przyjmowaniu dowodów ich spełnienia, które ukazują, że Chrystus ma wkrótce nadejść, jak Żydzi w odniesieniu do Jego pierwszego przyjścia. Szukali doczesnego i triumfalnego królowania Mesjasza w Jeruzalem. Rzekomi chrześcijanie naszych czasów spodziewają się doczesnego powodzenia zboru w nawróceniu świata i radości doczesnego milenium.